Powiedz, co się wydarzyło. Tylko bez koloryzowania.
It's like I said in my report.
Wszystko jest w raporcie.
I received an anonymous tip leading me to an East End cocaine delivery.
Odebrałem anonimowy telefon o dostawie koki na East End.
I was in the process of single-handedly apprehending the felons.
Już miałem zdjąć przestępców, gdy nagle nadleciało to coś.
Came out of the night sky, wings thirty feet across.
Skrzydła szerokie na trzydzieści stóp.
One of the felons I had not yet disarmed produced a gun, fired point blank.
Jeden z bandziorów wyciągnął broń, wystrzelił i pocisk przeszedł przez zwierzaka.
The bullet passed right through the creature, like it wasn't even there.
Jakby go tam nie było.
Something flew from its hands, little dark things, paralyzed everyone, except me.
Za to on czymś rzucił, jakimiś małymi strzałkami. Sparaliżowały wszystkich poza mną.
He singled me out.
Wziął mnie na cel.
It had claws. I'm telling you, it isn't human.
Miał szczęki. Mówię wam, to nie jest.